Scampi to jeden z najprostszych i jednocześnie jeden z najbardziej efektywnych przepisów, jeśli chcecie zaimponować komuś w kuchni. Może zrobić jakąś romantyczną kolację, coś na rocznicę, wiecie, o co chodzi. Pyszne krewetki, aromatyczny, wyrazisty, maślano, winno, czosnkowy sos. Naprawdę epitetów dla niego jest mnóstwo, mogę wymieniać i wymieniać. Możecie podać je z makaronem, świetnie pasuje. Możecie podać je z bagietką, też świetnie pasuje. Wtedy wiecie, macie talerz z tym sosem, bierzecie kawałek bagietki, bierzecie sobie krewetkę, maczacie tą bagietę w tym sosie, ona jest naprawdę jak mop, cud miód, palce lizać. Na dziś pokażę wam, jak te scampi zrobić. Zabieramy się do roboty. Tak jak mówiłem, jest to danie bardzo proste i w zasadzie to najtrudniejszą częścią jest obranie krewetek, a może nie tyle co najcięższą, co najbardziej pracochłonną. Ja kupiłem zwykłe białe mrożone krewetki, bo takie są najłatwiej dostępne i wam też polecam takie kupić. Przeważnie są one już oczyszczone, ale lepiej to dla pewności sprawdzić, bo od czasu do czasu mogą nam się trafić jakieś gówienka, a tego chyba nikt nie chce jeść, szczególnie na romantycznej kolacji. Tak więc krewetki obieramy z pancerzy. Te pancerze możecie sobie zachować, żeby zrobić sobie jakiś bulion, wywar czy coś. Naprawdę polecam, bo jest mega dobry i jest w nich naprawdę dużo smaku. Ja od razu odrywam też ogonki, niektórzy tego nie robią, no ale w taki sposób będzie się to wszystko łatwiej jeść. Na dwie porcje będzie nam potrzebne około 300 gramów krewetek, waga przed obraniem. Ścieramy też skórkę z jednej cytryny, najlepiej zrobić to tarką do sera. Pamiętajcie też, żeby ją wcześniej umyć, no ale to chyba oczywiste. W międzyczasie kliknijcie łapkę, suba i dzwonek, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. No i kiedy to mamy gotowe, patelnię rozgrzewamy na średnim ogniu, wlewamy dwie łyżki oliwy z oliwek, dodajemy dwie łyżki masła, mieszamy to wszystko i kiedy masło się rozpuści, dodajemy 4 przeciśnięte przez praskę ząbki czosnku lub tyle, ile jest w stanie wytrzymać wasz partner lub partnerka. Dodajemy do tego około łyżeczkę płatków chili i smażymy to wszystko przez około minutę. Jeśli lubicie mniej ostre, no to dodajcie trochę mniej. Kiedy w kuchni będą unosić się czosnkowe aromaty, wlewamy kieliszek białego, wytrawnego wina i sok z połowy cytryny. Najlepiej bez pestek, ale jeżeli wam jakaś wpadnie, no to można ją oczywiście wyjąć. Lista składników, proporcje i dokładny przepis jak zawsze będą na mojej stronie, link macie w opisie. Gotujemy to przez 2 minuty i na patelnię wrzucamy obrane krewetki. Dobrze je rozprowadzamy po całej powierzchni patelni, a następnie doprawiamy solą i pieprzem. Gotujemy je przez 2 minuty, a w międzyczasie posiekamy sobie natkę pietruszki. Na taką porcję będzie nam potrzebne około pół pęczka. Po 2 minutach krewetki przewracamy na drugą stronę i gotujemy jeszcze minutę, a następnie wyłączamy ogień, dodajemy posiekaną natkę i skórkę z cytryny.
Mieszamy i to tyle. Podawać możecie je z makaronem spaghetti, który oczywiście wcześniej trzeba ugotować, lub ze świeżą bagietką. Ja krewetki z makaronem jadłem wczoraj, więc dzisiaj postawiłem na świeżą francuską bagietkę, którą kroję sobie w takie, no, kromeczki po prostu. Będą one świetne, żeby maczać je w tym sosie. Naprawdę, wtedy to nawet krewetki nie są potrzebne. No i to w zasadzie tyle. Krewetki przekładamy na talerz, układamy, żeby to jakoś wyglądało, jakoś się prezentowało, miało ręce i nogi i w ogóle. Wycieramy stół, jeśli wam też sos się wylał. No i gotowe, pora więc próbować. Krewetki są zrobione w punkt, wiecie, nie są takie gumowe, twarde, jak to się czasami zdarza. Nie ma ogonków, więc nie trzeba brudzić rączek, naprawdę fajnie. Sosik, no po prostu płynne złoto, winno, maślano, czosnkowy, mega aromatyczny, delikatnie pikantny. Skórka z cytryny fajnie to odświeża, naprawdę wszystko fajnie to gra. Bagieta, no co tu dużo gadać, no po prostu jak mop dla tego sosu, naprawdę fajnie, fajnie to wszystko razem siedzi. Do tego kieliszek białego wina, no i naprawdę cud miód, jesteście w niebie. No i mówiłem wam, że jest to danie na romantyczną kolację, tak więc dokończę przy stole. A że będę jadł sam, no to zapalę sobie świeczkę, żeby było miło. No i to w zasadzie tyle. Z wami widzę się w kolejnym filmie. Teraz w rogu powinien wam wyskoczyć inny fajny przepis, więc też możecie go sprawdzić.